Pięć rowerów. Tętniące życiem centrum miasta. I niestandardowy pomysł na promocję P G E, Polskiej Grupy Energetycznej. Dzięki zastosowaniu po raz pierwszy w Polsce innowacyjnego nośnika Monkeylectric Pro, który pozwala generować obraz na kołach poruszającego się roweru, warszawiacy spędzający piątkowy wieczór na mieście mogli oglądać rezultat elektryzującej kampanii P G E, której przyświeca hasło „Prąd jak prąd, tylko tańszy”. P G E. Zapewniamy energię.